Znajdujemy się przed fontanną. Mhm. A za chwilę może znajdziemy się przed strumieniem, gejzerem wody. No, idziemy. Goło Boże. Goło Boże. No. Ładnie. Powoli, powoli. Krok do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. O, kamienie się ruszają. No już jesteśmy parę kroków od gejzera. No, kamieni coraz mniej. Kamieni coraz mniej. No. <laughs> Jesteśmy. Pod gejzerem wody.